Witam serdecznie. W tej części porozmawiamy o okienkach, czyli graficznym interfejsie użytkownika. Na razie zrealizujemy go za pomocą chyba najłatwiejszej biblioteki dostępnej w C Sharpie, czyli Windows Forms. Na pewno najstarszej obecnie w użytku, a cały czas popularnej, dobrze, dobrze przetestowanej i myślę, że wartej poznania, szczególnie na początku. Da się dzięki niej pisać dobre, proste aplikacje, które mają dobry interfejs użytkownika. Żeby to zrobić, to tworzymy nowy projekt. Ja już sobie tutaj nazwę takiego projektu przygotowałem. Wybieramy C Sharp, Windows, Desktop. Ja tutaj wybiorę już .NET, nazwę wkleimy najpierw. .NET 6.0, LTS i chwilę to się tworzy, on generuje okienka, tworzy projekt już działający w Windows Forms. Jest to dobry moment, żeby wspomnieć o tym, że w tym samym projekcie mamy, w tej samej solucji możemy mieć różne projekty. Każdy z tych projektów może być innego rodzaju. Możemy mieć tutaj projekt okienkowy, możemy mieć obok projekt konsolowy, możemy mieć projekt z testami. Będziemy tego na pewno jeszcze używać. Na razie mamy po prostu główny projekt, który jest projektem okienkowym i utworzyło nam takie okienko. Jak ten program uruchomimy, to nam się pojawia to okienko właśnie. Tak, uruchamiamy przez Ctrl F5 i to okienko działa jak normalne Windowsowe okienko, czyli ma takie podstawowe kontrolki. Możemy zminimalizować, zamknąć. Zróbmy tutaj w menu jest dostępne w widoku, jest dostępne coś takiego jak Toolbox w tym miejscu. Można się nauczyć skrótu klawiszowego Ctrl-Alt-X, a niekoniecznie trzeba wiedzieć, gdzie to znaleźć w menu. I na tym toolboxie są narysowane kontrolki. Ja go przypnę tutaj, żeby mi nie skakało. I dzisiaj użyjemy tylko dwóch dosłownie podstawowych kontrolek, czyli przycisku i etykiety. Do tego, żeby coś tam na naciśnięcie przycisku napisać. Ale zwrócę też uwagę na kilka elementów, które są ważne. Tutaj interfejs ma takie właściwości, że w momencie, kiedy przyciągamy do jakiegoś brzegu ekranu na przykład, albo do innego przycisku, to możemy ustawić linię, tak żeby to było równo. Warto, żeby ten interfejs był wyrównywany. O, żeby ta etykieta na przykład też zaczynała się w tym samym miejscu. Oczywiście warto sobie tutaj skorzystać od razu z okienka Properties. Jak ono nie jest dostępne, to przez F4 można się do niego odwołać. Jak widać, że tutaj przeskoczyło. I tutaj każda kontrolka jest obiektem pewnej klasy, tak naprawdę. I w tej klasie opisującej tą kontrolkę mamy takie między innymi pola, które mogą przyjmować różne wartości. Jednym z pól jest, tutaj mylnie jest, ja to nazwę na razie start, start i to nazwę BTN. BTN się wzięło z takich dosyć popularnych skrótów, takiej konwencji, która jest dosyć popularnie używana i to będzie button start. A dalej korzystamy z notacji właśnie camel case, tak? Czyli kolejne wyrazy piszemy z dużej, zaczynamy pisać z wielkiej litery. I ważna rzecz, którą jeszcze chciałbym pokazać, która też bardzo, bardzo spędza sen z powiek początkującym. Tutaj wyłączyłem skalowanie, informację o tym, że skalowanie mam inne ustawione w okienkach. Bardzo, bardzo ważna informacja, która spędza sen z powiek początkującym, jest taka, że co się stało właśnie przed chwilą, jak ja nacisnąłem podwójnie przycisk na tej kontrolce. On tak naprawdę wygenerował nam funkcję, która obsługuje nam zdarzenie kliknięcia na ten przycisk. I tutaj w środku tej funkcji mogę coś napisać. Ale, i teraz to się kompiluje oczywiście dalej, wyświetla się start, button 2 i tak dalej. Natomiast w momencie, kiedy ja chcę zmienić tą nazwę i jak chcę zmienić tą nazwę, to pamiętam, żeby usunąć tą funkcję, no to okazuje się, że nic tutaj nie będziemy dopisywać, że program się przestaje kompilować. A przestaje się kompilować, bo jest tutaj taka brzydka funkcja, która mówi o tym, że do listy, tak naprawdę to jest lista obsługi zdarzeń kliknięcia, dodaj właśnie tą funkcję o takiej nazwie, którą przed chwilą właśnie skasowałem. Tak, no, najprościej to zrobić tak, A no bo często jest tak, że klikniemy tutaj po prostu przypadkowo w jakiś przycisk i nam wygeneruje ta funkcja tutaj jakąś funkcję obsługującą zdarzenie. A chcemy coś jeszcze pozmieniać, nie chcemy tej funkcji, no to tak po prostu ją kasujemy. Okazuje się, że tam jest ta funkcja podpięta pod tę funkcję obsługi zdarzenia. Dobrze, jeszcze kilka takich przydatnych skrótów klawiszowych na początek. Jest klawisz F7 i Shift F7. Przechodzą pomiędzy właśnie tym okienkiem projektowania interfejsu a kodem. F7 przechodzi do kodu, Shift F7 do projektanta. Tak? Tutaj kolejna rzecz, czyli te nazwy zmiennych. Tak? Ja zmodyfikuję btn stop i trzecią, i od tego należy zaczynać, tak? Jak chcemy coś faktycznie osiągnąć. Można przy pomocy kontrola zaznaczać wiele kontrolek i na przykład zmieniać im wspólne właściwości. Ja chcę, żeby tutaj były trochę większe litery, więc no damy 16 nawet, zmienimy na konsolas na przykład, tak. O, i jest elegancko. I tu jest drugie pole, jeszcze tekst, czyli to, co będzie wypisane na początku, na starcie na tej kontrolce. I tutaj ustawimy stop po prostu i tyle. No i teraz chcę, a tu jest dwa razy start, w nazwie jest dobrze. Tak, to zmienimy tutaj ten start. O, i od razu jest to, co zmieniliśmy tutaj, to jest odwzorowane na interfejsie. No i teraz podepnijmy jeszcze moment, podepnijmy obsługę zdarzenia, ale te zdarzenie będzie tutaj też, zwiększymy tu jeszcze większe damy te litery. Tutaj też powiedzmy damy jakiś konsolas. Dobra. I tutaj damy o 24 nawet. Tak? I tutaj jest też jakiś tekst, labelki, czyli etykiety mają skrót rozpoczynający się od LBL, a później to, co przechowują. Tak? I na przykład ta będzie przechowywać status naszej aplikacji. Tak? I domyślnie będzie tam napis status none.
Tak. Tutaj mamy tekst status none i po naciśnięciu Enter się aktualizuje. I teraz jak nacisnę ten przycisk, to chciałbym, żeby ta etykieta ustawiała się na wartość status started, żeby to ładnie wyglądało. A w momencie, kiedy nacisnę stop, to żeby etykieta ustawiała się na status stopped. Tak? No i w zasadzie tyle. Jeszcze jedna rzecz, ja tutaj dodaję to bo jestem tak przyzwyczajony <laughs> przez podwójne kliknięcie na daną kontrolkę, tak, i dodaję, to spowoduje nam dodanie lub przejście do domyślnej funkcji obsługującej jakieś zdarzenie, domyślne zdarzenie. Akurat dla przycisku, no to logicznym jest, że to jest zdarzenie klik. Co będzie, jak na etykietę staniemy? Też będzie status click, tak? No akurat to średnio domyślne zdarzenie jest na etykiecie, ale można coś obsłużyć, tak? Można nawet ustawić tej etykiecie status jeszcze inny po kliknięciu na nią, tak? Label status będzie miała tekst status clicked status na przykład. OK. Można i tak. Natomiast tutaj przy każdym z kontrolek jest cała lista zdarzeń, które można do niej podpiąć. I tutaj proszę zobaczyć, że jest ta lista całkiem, całkiem bogata. Ja nie będę tutaj tego omawiał, natomiast są na przykład podwójne kliknięcia, najechania myszką, także wszystko, co w Windowsie jest zdarzeniem, może się tutaj zdarzyć. Działa to w ten sposób, że w momencie, kiedy to zdarzenie zostanie wywołane, to w tej liście, którą przed chwilą widzieliśmy, tak, która jest tutaj w naszym pliku, o którym za chwilę, jest dodane to zdarzenie do tej kontrolki i w momencie, kiedy to zdarzenie faktycznie zostanie wygenerowane przez naciśnięcie myszką na przykład, albo jak będziemy mieli fokus, to spacją, to Windows wysyła takie zdarzenie do naszego programu. Nasz program wysyła to do tej konkretnej kontrolki. Ta konkretna kontrolka ma wywoływaną tą konkretną funkcję i ta funkcja się po prostu wywołuje. Czyli to działa na zasadzie pętli zdarzeń, no w zasadzie już ponad 30, no niecałe 30 lat. Mówię to w roku 2023. Mniej więcej zasada działania się nie zmieniła. Tutaj od razu kilka słów o tym pliku. Ja już w poprzedniej części wspomniałem o czymś takim jak słowo kluczowe partial, tak, czyli częściowe. Tutaj jest częściowo zdefiniowany plik, klasa form1. Tutaj warto by ją było później jakoś lepiej nazwać. Natomiast tutaj jest zdefiniowana ona jakby druga jej część. Tu widać, że jest określony modyfikator dostępu, a na przykład tutaj nie ma. Tak? One muszą się być zgodne albo muszą być w jednym z miejsc nieokreślone. Tych klas można tam mnożyć, oczywiście tych plików z klasami, bo to są dwa oddzielne pliki. Tu jest jeden po prostu form 1 CS, a tu jest form 1 designer.cs. Tak? I to wszystko można zobaczyć, jak się kliknie tutaj w solution, no to tutaj można te pliki zobaczyć. Tak? Jest form 1 CS i pod spodem niego jest form 1 designer CS. Tak, czyli można zobaczyć i tutaj na przykład można zobaczyć, jakie właściwości są ustawione na wartości niedomyślne dla tej kontrolki. Tak, ja tutaj, jeżeli dałem tą klasę font, to się zmodyfikowała właściwość font, tak. Tutaj są podstawowe miejsce, położenie, tak, rozmiar. Można sprawdzić, czy na przykład rozmiar tego jest równy temu i od razu przy okazji zrobimy, żeby były równe, tak. Ja nie będę tego zmieniał tutaj. No, można oczywiście tutaj tą liczbę zmienić, tak. I wtedy to znajdzie odwzorowanie w designerze. Ja pokażę może, że faktycznie ten przycisk stanie się dużo większy, na przykład 400. Nagram i przełączę się na designer i mamy taki duży przycisk, tak? Ale chciałbym, żeby te przyciski były równe. To jest tutaj, zaznaczam przy pomocy controla i tutaj ustawiam, że są tego samego rozmiaru. Tak, i zapomniałem, gdzie makes same width. O właśnie, tak. Na przykład tak, albo później na przykład można zaznaczyć obydwie i tak raczej robimy w ten sposób, że do mniejszej byśmy chcieli.
Ponieważ są powiązane, no to ja w tej chwili mogę przy pomocy myszki po prostu zmienić ten rozmiar i je tutaj ustawić elegancko, wyrównać i będą stały elegancko. No i zobaczmy, jak to zadziała, tak, bo jeszcze nie widzieliśmy. Mamy nasz program tutaj na środku. Jak nacisnę start, to jest tak. Jak nacisnę stop i jak nacisnę na ten status, to zgodnie z tym, co zaprogramowaliśmy, mimo że tutaj nie widać, że to ma być przycisk, to jest obsłużona funkcja, wywołana funkcja obsługi zdarzenia. No można jeszcze zrobić, że jak tutaj drugi raz kliknę, to nie będę mógł kliknąć, dopiero muszę nacisnąć stop, żeby można było kliknąć znowu start. Tak? I to zrobimy w ten sposób, że ustawimy taką właściwość. Dużo programowania pod Windows polega na tak naprawdę ustawianiu pewnych właściwości, czyli tak naprawdę atrybutów w naszych obiektach. Tak? Czyli ja teraz dla tego przycisku, który kliknąłem, tak, button start, w taki dosyć prymitywny sposób ustawię, że on nie będzie mógł być kliknięty i dopiero jak nacisnę stop, to znowu będzie mógł być kliknięty. True oczywiście zaczynamy pisać z małej litery. Tak i jako zadanie domowe można sobie zrobić to samo dla przycisku stop, tak? I na przykład startować z domyślną wartością ten przycisk z wartością enabled na false. Tak, o, tutaj też przykład ustawiania właściwości, bardzo wygodny, że jak są dwie wartości, to ja klikam dwa razy i się zmienia, tak? I już teraz ten przycisk jest ustawiony w ten sposób. Oczywiście go nie mogę kliknąć, muszę teraz oprogramować, że jak nacisnę start, to będzie ten drugi przycisk ustawiony, tak? To może zróbmy to jednak, czyli zróbmy to zadanie domowe. Tak, no tutaj button stop enabled na true, tutaj na false. Dobrze. Zawsze trzeba sprawdzić logikę. Tak, i możemy sobie w ten sposób klikać. Warto jest takie drobiazgi, szczególnie w programach z interfejsem, zapewniać, tak? Trzeba no, przemyśleć tą logikę często. W przypadku większych programów trzeba no, jakąś sobie dodatkowy kod napisać, który tym zarządza, tak? W kolejnej części porozmawiam o przydatnych elementach, bardziej rozwiniętych, przydatnych elementach Windows Forms. A dzisiaj dziękuję za uwagę, zapraszam do komentowania, subskrybowania i zadawania pytań oczywiście.